U pacjentów, którym zależy na poprawie estetyki zębów, częstym rozwiązaniem jest tak zwany bonding, czyli mało inwazyjne odbudowy zębów. Zwykle taki bonding może dotyczyć albo jednego zęba, który na przykład jest starty, albo całej grupy zębów, kiedy chcemy poprawić estetykę uśmiechu. W dzisiejszych czasach popularną metodą jest też projektowanie uśmiechu w specjalnych programach, dzięki czemu pacjent, zanim zdecyduje się na odbudowę, może zobaczyć, jak będzie wyglądał ostatecznie po takich odbudowach estetycznych. Jest kilka metod, które używa się do odbudów estetycznych. Lekarz dobiera najlepszą metodę do oczekiwań pacjenta i do warunków, które są w jamie ustnej. Trzeba pamiętać o tym, żeby krok po kroku zaplanować takie działania. To znaczy, że jeżeli zgłaszamy się do stomatologa, to najpierw, jeżeli jest potrzeba, należy wyleczyć wszystkie ubytki, zrobić higienizację, czyli usunąć kamień i osady. Jeżeli pacjent jest zainteresowany wybielaniem, to takie wybielanie należy zrobić przed odbudowami, a dopiero ostatecznie na samym końcu wykonuje się właśnie takie odbudowy estetyczne zębów. Odbudowy estetyczne można wykonać u pacjentów, którzy mają na przykład starte zęby albo oczekują poprawy uśmiechu, powiększenia zębów, pełniejszego i szerszego, piękniejszego uśmiechu, ale również jest to bardzo częsty element po leczeniu ortodontycznym, jeżeli pacjent czuje, że pomimo tego, że ma proste zęby, brakuje mu jeszcze takiej wisienki na torcie i wtedy dobrym rozwiązaniem jest wykonanie właśnie odbudowy estetycznej zębów. Odbudowy estetyczne żywcami kompozytowymi nie są odbudowami na całe życie. Trzeba pamiętać o tym, że tak jak w przypadku braku takich odbudów, trzeba zgłaszać się regularnie na wizyty kontrolne, profilaktyczne, które mają na celu wczesne wykrycie ewentualnej próchnicy. Po odbudowach estetycznych bardzo ważne jest utrzymanie prawidłowej higieny, dzięki czemu unikniemy właśnie próchnicy zębów. Trzeba pamiętać o tym, żeby oprócz mycia zębów szczoteczką również nitkować przestrzenie pomiędzy zębami albo stosować irygator, który pomoże oczyścić zęby z resztek pokarmowych. Jeżeli szukasz stomatologa, który odbuduje estetycznie Twoje zęby, wejdź na medcena kropka p l.